Eloso, moi drodzy, moje przy, przywitanie to Eloso. Dzisiaj patrzymy sobie karty moje piłkarskie. Oczywiście Lazio i dokładnie Carles de Kerten Lazio. I tak on wygląda, on jest właśnie młody. I mam też, ale zobaczycie. Paul Wa, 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 Wa. Waner, jak Wener. I oczywiście Sebastian Coates, jak, fe, jak Sebastian Gotes. Gotes. Znaczy, kurde. O kurde, powiedziałem, a nie przekleństwo. Dobrze. Kolejna karta to Walde, Walder, Walder, Waldwelder, de, Valverde. Mówię często na niego Waldemar, ale zobaczcie, ile ataków i ile defensywy. I, i jeszcze, ja nie wiem już, na jakiej stronie jest. I tutaj Theo Hernandez. I to jest właśnie najlepsza karta yy, z moich topsów. Żartuję, to nie moja najlepsza. Tylko tak sobie powiedziałam. I trochę zaniedbana to Alisson. Alisson. Ja dawno tą kartę dostałem i trochę poniszczona. Trochę chyba. I kolejna to to Mario Götze. I nie wiem, czy on jest z Borussii. Nie wiem, czy on jest Boru- były, byłym piłkarzem z Borussii. I, i kolejny to. Gdzieś zobaczcie nazwę. Kurde. Jeśli widzicie, bo u mnie nie ma. Bo pamiętam, że mój filmik u mnie było od tyłu, a u was dobrze. To nie wiem, czy widzicie nazwę, bo ja nie. Już wiem. Chancel Me... Mekemba. Jak Mbappe. I kolejna to Gundogan. Oczywiście z Niemców. I to Jeszcze Gerdo, Gerde, Jorde? Hunters. No to no fajna karta z Ajaxu. Były klub Arkadiusza Milika, waszego Gołta. Jak Teusza. Oby ten film oglądał Teusz. Jak słyszy to. I teraz to Salomon Rodon? Rodon, dobrze. Oczywiście widzicie, no to żółte dwa, dwadzieścia dziewięć. I jeszcze to Jorginho! Jorginho. Tutaj pokazuję Jorginho. Zobacz. Arsenal! Arsenal, Arsenal, Arsenal. Trochę ten filmik będzie trwał dłużej. No to sorry, ale będę, będą party. Dobrze, macie Tibanego Kounisa, Korniszonka. Real Madryt to, to ulubiony klub. Kiedyś lubiłem Barcę. Jak przeszedł Robert Lewandowski do Barca Real, czternaście Ligi Mistrzów. Ale nadal lubię Barca. Barca na drugim miejscu dla mnie, ale mam klub Barca, ale będzie chyba następny odcinek. W następnym odcinku. To ostatnia karta na dziś, czyli Jan Oblak. Yeah. Oczywiście zobaczycie te statystyki fajne. Bła. I to wszystko. Nie wiem, kiedy będzie nagranko, może jutro, bo jutro szkoła. Dla mnie to problem. Dobra. Nie wiem, nie wiem, kiedy będzie nagrywka. Dobra, już wiem. Jutro. O, zobaczcie. Yeah! Nowy sprzęt. Kula. I to już. Narka.